Ogląd. Jej, czyli twoje ramiona, jednak jej, czyli jej, to jej, ona, twoje, jej ramiona. To dwa kontynenty, jak skrzydła. Moje jak skrzydła z żółwia skórzastego, jej ona, jej twoje, jej skrzydła ramiona, ostrza noża. To dwa kontynenty zderzające się ze sobą od góry i od dołu, obydwa są pokryte lukrecją. Jedna roślina rosnąca na nich to lukrecja, a zwierzęta wyglądające jak puchate kule są czarne od spożywania jedynie lukrecji. One pachną jak lukrecja, one się zwijają jak lukrecja, jak lukrecja konfekcjonowana. Ona, ta lukrecja, patrzy zwinięta na moich oczach. Czy ona mnie widzi? Lukrecja nie widzi, ale ona nie jest lukrecją, to na kontynentach mieszkają lukrecje. Ona, jej, ty jesteście zwinięte w kłębek.